Halo, cześć, z tej strony Flip Play.
Hej, cześć, Hej, cześć, Marko, z tej strony Flipy, dzisiaj ze mną jest Dom.
Das ist eine Kryjówkę Hero Zero.
Dokładnie, wyszedł nowy patch do Hero Zero. Jesteśmy naprawdę po prostu... Ciesz, cieszymy się, no ludzie. W końcu, to jest, ile my na niego... Bo, ile na niego...
Ja nie czekałem, ja chcę pracę. Ja chcę z powrotem pracę, ja nie czekałem na tego upgrade.
Dobra, ja sobie już atakuję jakiegoś typa. On ma dwa oboty, dobra, już za, zniszczyłem go, już mam zeronity. Ej, a, a jak zrobić, żeby było więcej po prostu... E, do zbierania tego, bo ja mam nadmiar super kleju X D.
Musisz k- główną kryjówkę ulepszyć.
Aha, tam gdzie się hajs zbiera. Okej, rozbuduj.
No.
To jest tak, ile muszę oponek? Jedną oponeczkę. Wszystko jest tutaj już dopielęgnowane. Ja teraz zacząłem sobie, bo wbijemy.
To jest tak dopielęgnowane, żeby jak najwięcej hajsu wydać w tą grę.
No dokładnie.
Albo za oponki do przyspieszania, albo sobie dokupić bota za dwadzieścia złotych. Wiesz, że można dokupić bota za dwadzieścia złotych i budować dwie rzeczy na raz?
Serio?
No.
Nawet się opłaca. Jeżeli...
Opłaca! A kupuj sobie za dwadzieścia złotych masz. Jak masz ten, ten przy tego, przy kleju i przy zeronicie masz taki plusik.
Ale... Jak Zejski. Jak Zejski.
Czekaj, a nie da się tego kupić przez telefon. <laughs> X D.
A co, chciałeś już kupić?
Nie, co ty głupi jesteś.
O, dobra. Ej, serio? Oboty tak mało kosztują? Lol. Dobra, to ja już sobie buduję oboty, lol.
Boty kosztują dziesięć tego, ale one dodają na każdym użyciu w walce, nie?
Dobra, yy, Jezu, ale ja mam lagi.
Każdy, każda walka zużywa ci boty, nie? Obojętnie, czy ty tą walkę wygrasz, czy przegrasz.
To ja muszę patrzeć sobie na, na ściągawkę, czekajcie tak.
Jej, dostałeś kolejne super glue. Ja nie mogę. O, fuck.
Czekajcie, ja, mi się wydaje, że mam takie lagi.
Kuźwa, zeronit mi zabierają, chamy, pedały jedne grubasy.
Dobra, to ja sobie puszczę misyjkę kolejną. O lol.
Ja mam za mało miejsca. Dobra, kogo tu mogę bić? Pozycja obronna szósteczkę, poziom, nie, nie, nie będę go bił. W ogóle tu już się tak porozbudowywali, że mogę się obsrać.
Dobra. A ty dom ile masz już procent rozwoju?
Ja to jak ja ciota jestem w to. Mi się tego klikać nie chce.
Dom super, super.
Ale nie na osiemnastce, patrz. Jesteś głupi, tam tu, tu to w ogóle nie gram na osiemnastce, nie?
Kurde, ktoś... No bo jesteś słaby.
Nie masz to porównywać. Na czternastce mam rozwoju dziesięć procent i sławy sto dwadzieścia jeden.
Aha. A on tylko jeden. Ej, ale w turnieju tego dnia we mnie ma honoru kryjówki.
No wow, szybki jesteś ty. Bo kryjówkę można rozwinąć i potem co? Punkty sławy jakoś zdobywać? Wiesz, jak to by się ciężko zbijało?
No właśnie.
Ej, ty, dobry pomysł.
Z magazynu.
Piszemy do supa, bo boli mnie dupa. Hej. Piszemy do supa, bo boli mnie dupa. Elo, elo. My friend,
Siupej kiej mi do, do, dostarczyli.
dawaj mi ten super klej, bo oszaleję. A w ogóle tego, jestem prawie top dziesięć w tej kryjówce, nie?
Na czym?
No, czternaście oczywiście.
dwadzieścia złotych. No nie, nie ma es em es-a, kurde tej. Jak to jest chyba po wojaku.
Cicho, bo... Nie no, ten bot mnie pokona. Nie, dobra, ja mam osiemset dwadzieścia osiem, bot ma osiemset pięćdziesiąt pięć. Ja mam siedemset trzydzieści dwa, bot ma siedemset sześćdziesiąt sześć. Ja mam sześćset dwadzieścia siedem, bot ma sześćset osiemdziesiąt. Ja mam pięćset trzydzieści, bot ma pięćset osiemdziesiąt, czterysta dwadzieścia, pięćset. Unik w ryj. Dobra, mam przewagę. Mm, nie przewagę. Okej, dobra. Dawaj, bocie, come on! No nie, no przegrasz to. Ty debilu. Jak ty teraz dostaniesz w ryj za dziewięćdziesiąt trzy, to jesteś debilem. Za dziewięćdziesiąt trzy.
Jak, jak, jak dom przeklina. O, udokumentowany na odcinku, nie? Dom przeklina. Klik, clickbait here.
Te boty to gówno. Te boty to gówno. Właśnie się muszę rozbudowywać, żeby mnie na osiemnaście flip nie dogonił. Pozycja obronna, buduj.
Czekaj.
A?
Chwilę, mogę atakować już? A mogę, czekaj chwilę. Dom superom. Dom super złom. Dom superom. To jest tylko o cztery dodać trzy, sto dwadzieścia siedem leveli lepszy.
Ale ty, ty rudy. Ty nie możesz bić w tej... A kryjówce będę, będę miał lepszą kryjówkę od ciebie, zobaczysz.
No shit, ty, ty zobaczysz tylko. Chwilę. Dom superom. Jezu, to się bu- buguje strasznie.
Tak? To się ranking buguje, szczerze ci powiem.
No ten ranking się strasznie buguje, zauważyłeś?
No się buguje jak odcinek Flip Playa.
No, szczerze mówiąc, to mi się buguje strasznie. Eee, o Jezu.
Ha! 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 Ha!
Dobra, dom e, jakieś tam e, swoje mm, różne rzeczy mówi. Bo dom...
Albo flopa, trzeba flopać, żeby flipał flopa flop. Żeby robi flip.
A właśnie, zapraszam was do grupki na Facebooku Flipy Flopa. Dom Superom chyba tam masz moda, chyba, chyba, chyba.
Flopy flipa, a nie flopy flip, flopa.
Flipę flop, flop, dopa flop.
Zejski jest głupi, rudy.
A, a, a mój, mój ten się nazywa Zejski jest słaby. I kolejny wygrałem i kur, kurde, kolejny. Teraz muszę tylko wyprodukować.
Na początku będziesz wygrywał, potem będą cię lać jak najgorszego lamusa.
Atakoboty będę po prostu ulepszał jeszcze, kurde, będę musiał ulepszać, wszystko ulepszać.
Nie dasz rady już tymi kryjówkami, schowasz się.
Mm, dobra, to już... Y...
Ja już mam prawie... Uuu, mogę sobie budować coś. Elo, to teraz już y, tego rozbudowywuję obronę, żeby być, żeby się bronić przed flipami i flopami.
A właśnie, ja jem na odcinku. X D.
Co?
Nie wiem, czy zauważyłem.
Nie zaatakujesz mnie.
Ja jem teraz sobie. Ym, jest siedem minut.
Na odcinku?
Ile tak po-, myślisz poprowadzimy tego odcinka?
Ja tak myślę, że do ośmiu minut.
dziesięć, bo reklamy dodatkowe. X D. Będziemy jak, jak, jak ten słynny youtuber Wiśnia, który zarabia na reklamach. Dobra, mm, to jest daj mi.
Większość ludzi zarabia na reklamach, mordo, wiesz?
No, reklamy i już tylko się liczą, nie wyświetlenia. Wyświetlenia poszły na odstaw. Niestety.
O Jezu, flop.
To jest głupie. Głupie. Dobra, dom? Jesteś tam?
Jestem.
Się nie mutuj, racz. Nie mutuj się. <coughs> Mm, halo, dom? Domek? Jesteś tam?
No, rozbudowuję kryjówkę po cichu w tajemnicy, żebyś nie wiedział, jak ja to robię.
Właśnie, zapraszam was na Doma kanał, na Doma kanale będzie, jest nowy, nowe, nowe funny moments oraz tam będzie e, coś fajnego, rozwalił szklankę, bardzo śmieszne, Filip.
Jak pewnie większość ludzi mnie już zna od ciebie.
Tak, wiem, że bardzo śmieszne. Dom się nie umie.
Ło! dwieście super glue! Dawaj mi to, pedale. Nie, przegrywam, już w pierwszym starciu mam minus sto życia.
Nie no, jak, jak, jak ja clickbait będę robił specjalnie.
O, dobra, dobra, poszło?
Co?
Ty bo to zrąby. No nie, bo to zrąbie, musisz mu zabrać przecież tysiąc. No nie, ty bo to zrąbie. Za bo to zrąb.
No nie! Itemek, który ma więcej siły. Nie, nie mam oponek na odwirowanie. No nie.
Sam się cieszył, że temu pod siłę. No nie, to za bo to bo nie, halo, nie bocie.
Ale jestem siedemset, siedemset, tysiąc sto, tysiąc sto i tysiąc trzydzieści.
No nie. Ja to ważną walkę życia przegrywam właśnie chyba. Nie, nie, nie gadaj, że to przegrasz. Co za debil. No, o, podskoczył, unik zrobił! Tak to się robi w tym kraju. A, dwieście super glue i czterysta zero nitu.
Pa, pa, pa.
Już mam pięć koła zero nitu, elo, elo. No nie, ty po mi ukradł dwieście. No nie.
Replay. Już mam cztery sławy.
I nie lubi klej, bo to...
Nie, jak ja, jak ja cię na pyrę wyjaśnię zaraz. Do.
Nie, to ja mogę wyjaśnić insidera.
Rom.
Na live wyjaśnię. Ja tak insidera na live wyjaśnię.
Jest! Znalazłem cię! Ej, ja, jak ja mam tyle samo tego, jak ja cię atak... Jak, jak ja ci twoją bazę atakuję X D.
Ale ja wiesz, że ja na osiemnaście nie gram. Za bardzo.
No kurde, jak zaatakować twoją... Ej, jak zaatakować?
Takie coś się stało.
Co się stało? Nie wiem, jak zaatakować twój, twój dom.
No musisz przez ten atak robić i musisz mnie trafić niestety. Taka fair walka.
Nie, dlaczego? O, czwarty le- czternasty level jakiś, dobra. Pewnie
Atak się nie robi, ale gówno. Jeszcze raz.
I kolejne trzy sławy, easy peasy. E, dobra, jeszcze zjem sobie gniazdko. No, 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 no. Dobra, ludzie, możemy kończyć odcinek. Zapraszam na doma kanał. Śmierdzi bardzo.
No wiem, wiem. Wszystko przez Flopa, bo tu przyszedł.
I dokładnie Anwerowski, wszystkie, naszą całą ekipę pozdrawiam. O ile oglądają to.
Ja pozdrawiam Zejskiego.
Tego słabego gościa. Dobra, więc